Felieton zamieszczony w warszawskiej gazecie dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Płaska ziemia i jej pasożyty. Opinię publiczną w Polsce próbowano podtruć rtęcią. To nie wyszło, bo niemieccy urzędnicy samorządowi i niemieckie laboratoria nie posłuchały zaleceń niemieckiego wywiadu, organizującego kolejną próbę wywrócenia polskiego rządu i wywołania w Europie fali niechęci do polskich brudasów i trucicieli. Odra płynie przez Czechy, Polskę, a na długim odcinku wyznacza granicę państwową między Niemcami i Polską. Kto truje, jeśli truje, pozostaje póki co tajemnicą. Odra to niestety rzeka przemysłowa, więc rozsądnie byłoby przyjąć, że gospodarka większa truje w większym stopniu. Ręć to już, rtęć to już jednak zużyty rekwizyt w politycznej szafie Donalda. Przed rtęcią mieliśmy rekwizyt inny. Do znudzenia i bez powodzenia lansowany przez wielbicieli eurokołchozu, a więc temat aborcji, nieśmiertelny, który euroentuzjastów dręczy. Temat ten jest namolnie stręczony przez celebrytki, te, które dokonały aborcji, cierpią na syndrom wyparcia winy z, fakt, z powodu faktu zamordowania własnego dziecka i chciałyby ukryć winę własną w masie win innych kobiet. Stąd parcie na masowość zbrodniczego procederu. Do tego obrzydliwego lansu podłącza się beztroska horda żygolaków, którzy jeśli czegoś nie chcą, to nie chcą płacić alimentów. Hasło „mój brzuch jest moją własnością” bardzo im się podoba, bo zwalnia żygolaka od materialnej odpowiedzialności za dziecko. Twój brzuch, mówią, twój problem, teraz utrzymuj i wychowuj. Ale sprawa ma o wiele głębszy wymiar i sens. Temat aborcji tuż przed próbą rażenia rtęcią usiłowano wcisnąć polskiej opinii publicznej w roli zastępczego powodu do buntu. A ostatnio główne role w tej hucpie w jej nowej odsłonie odegrała niestety po raz kolejny Polska Akademia. Jak było do przewidzenia, w kolejnym aborcyjnym odcinku wystąpiła profesor Magdalena Środa. Jej studia doktoranckie przypadły, a jakże, na okres największych sukcesów nauki polskiej w ro-, pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Autorką, Magdalena Środa jest autorką odkrycia, że człowiek w płodowej fazie życia to agresor i pasożyt. E, I drugą osobą, która wystąpiła w tej odsłonie, mm, był profesor Marcin Matczak, autor wielu odkrywczych tekstów naukowych, z których niektóre nie zostały podpisane, choć istnieje prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że były oktrojowane, na przykład ten. dziesięć godzin do maturki, babe. Co ma być, to będzie. Bałem się tego dnia od roku, ale dziś czuję się nieźle. Mamo, tato, obiecuję, kiedyś się za szkołę wezmę, ale nie dziś, bo podpisuję kontrakt z S B. Jak będzie trochę cieplej, to pojadę se nad Zegrze. Jak będzie trochę cieplej, no to zgolę się na łeb, na lesbę. Jak miałem dziesięć lat, to był Sylwester, grałem se w P S P. Jak miałem czternaście, to waliłem wódę przed snem. Trzy lata później miałem w lewej ręce pętlę, no i chociaż ogoloną gębę, to w prawej żyletkę, a w tym roku na koncercie będę drzeć się, że w sumie życie jest niezłe, no bo w sumie jest niezłe.
W sumie to prawda, że życie jest niezłe, chyba że się je przerwie, bo wtedy ustaje. W każdym razie Matczak wdał się ze Środą w polemikę. Jako żywo kobiecina jest powodem dyskomfortu w środowisku zwolenników składania ofiar z nienarodzonych. Jej bredzenia są zwyczajnie zbyt prostackie i głupie, ergo dostarczają paliwa oponentom. Oczywiście, w każdym społeczeństwie, w każdym czasie są zwolennicy poglądu o płaskiej ziemi, ale rozsądni ludzie od pradziejów wiedzieli, że ciała niebieskie są trójwymiarowe, a kształtem zbliżone do elipsoid, bo człowiek widzi stereoskopowo. Dlatego pierwszym, który przy minimalnym mar- marginesie błędu obliczył obwód Ziemi, był Eratostenes z Cyreny. To jest, proszę Państwa, dwieście siedemdziesiąty szósty rok, no czas życia, do sto dziewięćdziesiątego piątego roku przed Chrystusem. Nie wzbudziło to jakiegoś wielkiego zachwytu w jego czasach, że zmierzył, bo światem osiągalnym w sensie podróży, podboju i handlu dla niego i jemu współczesnych był basen Morza Śródziemnego z przyległościami, z Galią, częścią Germanii, wyspami dzisiaj brytyjskimi, Persją, Indiami, a nawet, a nawet Chiny, chociaż to te połączenia były, pomijając wyspy, połączeniami lądowymi. Natomiast do nawigacji na tak ograniczonym obszarze globus nie był niezbędny. Państwo dzisiaj również, korzystając z nawigacji G P S, wpatrujecie się w mapę płaską, a nie w globus, bo byłoby to niepraktyczne, jeśli chce się dojechać, nie wiem, no, z Tarchomina do Krowodrzy. Imperatorzy Rzymu, podobnie jak europejscy władcy średniowiecza, używali globu jako symbolu władzy. No, tego pani profesor Środa nie wie, bo wie po prostu niewiele. Nie wie również tego, że płód od chwili poczęcia uważa się, uważa za istotę ludzką nauka. Jej świat to świat nienaukowy, w którym Ziemia jest płaska i po tym właśnie plackowatym świecie szaleją pasożyty zagnieżdżające się podstępnie w ciałach kobiet. Taki obcy ósmy pasażer Nostromo. Brak wiedzy i inteligencji to problem osobisty. Skandalem jest jednak to, że ignorancję tak głęboką sponsoruje polski podatnik. Przejdźmy jednak, do nie, nie, o, jednak od niebłogosławionej tym razem ignorancji i przejdźmy do wiedzy. Tak się składa, że tymi, którzy badają, kiedy życie się zaczyna i kiedy się kończy, są biolodzy. Biologia to nauka, jedna z czterech obok matematyki, fizyki, chemii. Filozofia nauką nie jest, bo nie ma specyficznej metody badawczej i dlatego szarpie się pomiędzy mądrością a skrajną ciemnotą. Spójrzmy, co w świecie Akademii tej z listy pierwszego tysiąclecia światowych uni- uniwersytetów, na której nie ma uniwersytetów polskich, ani w środę, ani w pozostałe dni tygodnia, sądzi się o początkach ludzkiego życia. Pierwszy cytat. Zapłodnienie to sekwencja zdarzeń, która zaczyna się od kontaktu plemnika z komórką jajową, kończy się fuzją haploidalnej jądra plemnika i komórki jajowej oraz zmieszaniem ich chromosomów tworzących nową komórkę. Zapłodniona komórka jajowa, znana jako zygota, jest komórką, dużą komórką diploidalną, która jest początkiem lub zawiązkiem człowieka. Moore, Keith, Essentials of Human Embryology. Toronto, Decker, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, strona druga. Drugi cytat. Zarodek, rozwijająca się jednostka między zjednoczeniem się komórek rozrodczych a ukształtowaniem się narządów charakteryzujących ciało, które staje się oddzielnym organizmem. Plemnik mężczyzny spotyka komórkę jajową kobiety, ich połączenie skutkuje zapłodnioną komórką jajową, czyli zygotą. Tak rozpoczyna się nowe życie. Termin embrion obejmuje kilka etapów wczesnego rozwoju, od poczę-, od poczęcia do dziewiątego lub dziesiątego tygodnia życia. Um, Considine Douglas, Van Nostrand Scientific Encyclopedia. Piąte wydanie. Nowy Jork, tysiąc dziewięćset, Reinhold, e, sorry, Van Nostrand Reinhold Company, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty, strona dziewięćset czterdziesta trzecia. To nie jest nauka katolska, to był koniec cytatu. To nie jest nauka katolska, ale nauka czysta. Z podręczników można cytować w nieskończoność. Nie ma takiego podręcznika embriologii, w których ten początek ludzkiego życia byłby oznaczony inaczej. W krajach Zachodu, ze względu na o wiele wyższy poziom wiedzy naukowej, co przyznaję z przykrością, nikt nie toczy dyskusji nad tym, kiedy życie się zaczyna, ale jedynie nad tym, kiedy można je przerwać. Inaczej mówiąc, nikt nie traktuje kobiet jako ciemnych garkotłuków, więc każdy wykształcony człowiek waży etyczne racje stojące za dopuszczalnością unicestwienia życia człowieka w następstwie decyzji drugiego człowieka. Stoję na stanowisku, że życie winne zbrodni można unicestwić. Winne masakr, seryjnych zabójstw, w szczególności zabójstw ludzi niewinnych. Przerwanie życia niewinnego ze względu na psychiczny komfort drugiego człowieka albo inne uzasadnienia materialne są moim zdaniem etycznie wadliwe. Polskie prawo w następstwie republikańskiego w formie wyboru prawodawców stanęło po stronie życia, stając się awangardą i wzorcem dla orzeczenia amerykańskiego Sądu Najwyższego. Ograniczenie zabijania nienarodzonych nie przyczyniło się do wzrostu śmierci okołoporodowych. W świecie rozwiniętym, do którego Polska należy, śmiertelność rodzących przy porodzie to około jedenastu na sto tysięcy porodów, jedenaście śmierci okołoporodowych na sto tysięcy porodów. I to są, i to są dane W H O. Ustawa ograniczająca zabijanie nienarodzonych nic w tej statystyce nie zmieniła. Intencje stojące za przywróceniem prawa do mordowania nie są jasne. Wymykają się racjonalnym uzasadnieniom. Poczucie winy to pierwsze, co przychodzi na myśl, ale to emocjonalne stany osób. Dla zorganizowanej akcji morderstw potrzebna jakiegoś kierownictwa i podatnych na propagowanie mordów umysłów, a te, jak wiemy z historii, zawsze się znajdą. To nie pierwszy raz w historii, kiedy do propagowania akcji masowej eliminacji ludzi ze względu na wiek, rasę, narodowość wykorzystuje się rzekomy lub prawdziwy autorytet naukowy. Prawdziwy naukowiec też może być zaprzedany złu, ale tu do stręczenia, czyli u nas do stręczenia zabójstw zatrudnia się przebierańców i hochsztaplerów. Dlaczego tak jest? No cóż, pewnie wychodzi dużo taniej za sztukę takiego akurat autoryteta.